Andrzej Pilipiuk, Pierwsze Złoto. W cieniu ulicy Brzeskiej. Czyta Wojciech Mecwaldowski. Rozdział 6. Siedziałem w bibliotece willi pana Piotra. Przede mną leżała pryzma woluminów, oprawione roczniki Relaksu i Kolekcjonera Polskiego. Przeglądałem je po kolei. Było to zajęcie przyjemne, choć żmudne. Co jakiś czas natrafiałem na naprawdę interesujące artykuły. Notowałem sobie na kartce namiary bibliograficzne, by kiedyś do nich wrócić. Gospodarz przyniósł czajnik herbaty i szklanki. Zrobiłem sobie przerwę. Jak efekty? Zagadnął. Materiały super, ale ciągle nie ma tego artykułu, o którym wspominał pan Maciek. Wyjaśniłem. Medal miałby się odnaleźć w latach 80. i od tak zostać opisany w gazecie? Może coś mu się pomyliło? Może i tak minęło tyle lat. Gdy zbierałem znaczki, te związane z olimpiadami stanowiły cenny i poszukiwany walor. I te o tematyce olimpijskiej, i te na kopertach z okolicznościowymi stemplami. Ale powiem coś, co pewnie pana zainteresuje. Był pan kiedyś w Atenach? Dwa razy. Powłóczyłem się po muzeach, pojechałem tramwajem na plażę, przy okazji poharatałem stopę na jeżowcu i wlazłem na krzak opuncji na zboczach Akropolu, ale za to widziałem wszystkie ważniejsze zabytki. Z mniej znanych turystom miejsc polecam Muzeum Sztuki Bizantyjskiej. A był pan na stadionie? Mam na myśli stary stadion, ten odbudowany, gdzie rozegrała się pierwsza olimpiada. Wiem, o który chodzi, ale widziałem go tylko z zewnątrz. Bo widzi pan. Nachylił się do mnie i zniżył głos, jakby chciał przekazać jakieś tajne informacje. Z tym wskrzeszeniem Igrzysk Olimpijskich to było trochę inaczej, niż się powszechnie sądzi. W drugiej połowie XIX wieku był taki Grek o nazwisku Ewangelis Zappas. Bogaty przedsiębiorca. I to właśnie on wpadł na pomysł, by urządzić olimpiadę. Tylko nie planował jej jako imprezy międzynarodowej, ale jak w starożytności jedynie dla Greków. Był bogaty. Ufundował halę sportową w Atenach, a co kilka lat sięgał głębiej do sakiewki i sponsorował zmagania. Można powiedzieć, przetarł drogę. Baron miał pomysł trochę inny. Chciał imprezy międzynarodowej, przerzucenia mostów, zjednoczenia w duchu szlachetnej sportowej rywalizacji ludzi z różnych krajów. Początkowo idea jego nie spotkała się z dużym zrozumieniem. Na kongres przez niego zorganizowany przybyli delegaci zaledwie 12 państw.
Ale to i owo udało się ustalić. A z tym stadionem to było tak, że jeszcze w latach 70. XIX wieku odkopano go spod zwałów ziemi. Zachował się w nie najgorszym stanie, co umożliwiło jego stopniową rekonstrukcję. Pierwsze prace znów sfinansował Zapas, a w 1896 roku rozegrano tam część zmagań pierwszej nowożytnej olimpiady. Można powiedzieć, że historia zatoczyła koło, choć oczywiście jeszcze fajniej byłoby, gdyby pierwsze nowożytne igrzyska odbyły się w Olimpii. Ale z tego co pamiętam, w tym okresie prowadzono tam dopiero prace wykopaliskowe. Nie słyszałem o tym Greku, przyznałem. Na swoje usprawiedliwienie powiem tylko, że nie interesowałem się jakoś bardziej historią sportu. Teraz będzie okazja poznać choć wycinek. Myśli pan, że jest jakaś szansa na odnalezienie medalu? Zapytał pan Piotr wprost. Powiem panu, że nie daje mi spokoju ta papierośnica. Cuda i fantastyczne zbiegi okoliczności się zdarzają. Nie tak dawno w Wilnie odkryto regalia pogrzebowe Jagiellonów. Przeleżały od czasów okupacji owinięte w gazetę i wepchnięte do jakiejś dziury pod podłogą katedry. Też o tym słyszałem, skinął głową. Dedukuję, że bracia Litwini raczej nam ich nie oddadzą, ale może wypożyczą chociaż na jakąś wystawę. Albo weźmy choćby odnalezione w ostatnich latach sztandary. We wrześniu 1939 roku, po upadku stolicy, oficerowie 6. Pułku Ułanów Kaniowskich zdecydowali się ukryć sztandar swojej jednostki. Przekazali go w ręce zaufanego człowieka, niejakiego pana Żaczka, przed wojną dyrektora Baku. Płat tkaniny był ukryty za obrazem wiszącym na ścianie, a głowicę odmontowano od drzewca i schowano oddzielnie. Podczas Powstania Warszawskiego obraz przepadł bez śladu. Wydawać by się mogło, że to koniec historii, ale kilka lat temu prezenter telewizyjny Maciej Suzin zgłosił się z informacją, że w jego grobie rodzinnym na Powązkach ukryty jest sztandar pochodzący z Wileńszczyzny, który jego ojcu przekazała po wojnie jakaś kobieta z prośbą o ukrycie. Faktycznie, w grobowcu odnaleziono zalutowaną rurę, a w niej zaginiony zabytek. Z kolei nie tak dawno na Zamojszczyźnie odnaleziono proporzec 21. Pułku Dywizji Górskiej, a muzeum w Tychach otrzymało od znalazcy sztandar 4. Pułku Strzelców Podhalańskich. Więc kto wie, Może medal też się odnajdzie. Dopiliśmy herbatę i zabraliśmy się obaj za kartkowanie oprawionych roczników. Mam! Głos pana Piotra wyrwał mnie z zadumy. W jednym z numerów zamieszczono wywiad z kolekcjonerem z Saskiej Kępy, Lucjanem Kwiatkowskim. Początek mojej kolekcji to historia kompletnie idiotyczna. Warszawa po wojnie to było jedno morze gruzów. Ich usunięcie to była robota na lata. Poukładano tory, kolejki kopalnianej. Władza coś tam płaciła, ale najważniejsze było, że dawali zakwaterowanie w barakach i wyżywienie. Kartofle, zupę z kotła i chleb komisniak. Robota była bardzo ciężka, ale przynajmniej karmili. Nie powiem, tym co przepracowali kilka lat, to nawet mieszkania potem dali. Nielicznym, ale dali. Ja tam przyjechałem jako 15-letni chłopak. Była wiosna 46. Pracowałem w Śródmieściu, a potem na Lesznie i Muranowie. Podczas tego odgruzowywania znajdowaliśmy co i rusz resztki dobytku ludzi, którzy tam przed wojną żyli. Zazwyczaj szczątki mebli czy obrazów, spalone, zniszczone, poszarpane przez odłamki. Parę razy natrafiliśmy też na trupy. Wszystko, co cenne albo zdatne jeszcze do użytku, wrzucać mieliśmy do skrzynek. Ale jak to się mówi, cholewki butów wysokie, niejedno można było dyskretnie do nich wpuścić. Matce przez znajomków przekazałem łyżkę wazową z hrabiowskim herbem. Nie była srebrna, ale i tak nikt drugiej tak wspaniałej nie miał. Pewnego dnia mi się pofarciło. Znaleźliśmy trupa. Dużo to z tego człowieka nie zostało. Garść kości potrzaskanych, prawie 2 lata pod gruzem leżał. Tak mi się zdaje, że po powstaniu został, żeby okradać mieszkania wygnanych mieszkańców Warszawy. A może i trupy obdzierał. No i chyba ściana na niego runęła. Miał przy sobie pudełko z aluminium, takie jak przed wojną żołnierze mieli na chleb. Płaskie i obłe, a w nim złoto. Pierścionki, obrączki, zegarki, nawet złote koronki zerwane z zębów jakimś nieboszczykom. Wrzucić tego w kieszeń nie było jak. Brygadzista pilnował, ale dali nam jako premię 3-miesięczną wypłatę i po butelce wódki. A 2 dni potem kawałek dalej znalazłem jego torbę i udało mi się ją upchnąć w gruz. A potem nocą po nią wróciłem. W niej była menażka. Myślałem, że zdobyłem skarb, ale w menażce była upchnięta masa odznak, odznaczeń, medali rozmaitych. Zabrałem to do domu. Oglądaliśmy z dziadkiem. Jakiś czas potem trafił mi się kawałek munduru z naszytymi orderami. Schowałem je sobie.
I jakoś tak zacząłem kolekcjonować. Sam nie paliłem, to za przydziałowe papierosy wymieniałem z chłopakami, co kto jeszcze znalazł. Medale zbierałem, odznaki przeróżne. Potem skończyłem szkoły, znalazłem robotę. Po wojnie powstały kluby kolekcjonerów, głównie dla filatelistów, pomyślane, ale wkręciłem się w środowisko. Zaczął człowiek czytać, dokształcać się, szukać, wymieniać, kupować. Słowem, już w pełni świadomie budowałem kolekcję i tak mi do dziś zostało. No bez jaj, syknąłem. Zdjęcie nie było wyraźne. Ówczesna technika poligraficzna pozostawiła wiele do życzenia, ale podpis bił po oczach piękną, głęboką czernią. Złoty medal z igrzysk w Amsterdamie 1928. Milczeliśmy obaj poruszeni. Złotych medali było kilka i tylko dwa trafiły do Polski. Dwa? Zdumiałem się. Myślałem, że pani Konopacka była jedyną naszą złotą medalistką z tych igrzysk. Za osiągnięcia sportowe owszem, ale olimpiadzie towarzyszył na równych prawach także konkurs sztuki i literatury. Był taki poeta Kazimierz Wierzyński. On wtedy wygrał złoto. Niestety jakoś po wojnie zarzucono ideę. W każdym razie prawdopodobieństwo, że kolekcjoner w PRL-u zdobył egzemplarz nadany jakiemuś zagranicznemu sportowcowi, jest zbliżone do zera, powiedział gospodarz. Co więcej, cała historia wygląda dość prawdopodobnie. Szabrownik zapewne obrobił wiele mieszkań w opuszczonym mieście. Brał, co mu w łapy wpadło. W którymś mieszkaniu znalazł odznaczenia sportowe. To mogło być mieszkanie Matuszewskich albo kogoś z kręgu ich przyjaciół, rozważałem. Nazwisko Kwiatkowski kiedyś obiło mi się o uszy. Znałem go, od lat nie żyje, ale jego syn kontynuuje budowę zbioru. Zaraz do niego przedzwonię. Wyszedł do przyległego pokoju, wrócił może po 5 minutach. Jego syn Olgierd zgodził się z tobą pogadać. Niechętnie trochę, ale przez wgląd na dawną przyjaźń. Niechętnie? Ktoś się do niego niedawno włamał. Wiesz, jak to bywa w takich przypadkach. Człowiek przegląda w myślach listę znajomych, zastanawia się, czy nie popełnił jakiegoś błędu, czy nie zgrzeszył nadmiernym zaufaniem do ludzi. Zapiszę ci adres. Siadaj w auto i śmigaj. Powiedział, że ma 3 godziny wolne i może cię przyjąć od razu. Gospodarz faktycznie miał raczej kiepski humor. Był to starszy już posiwiały mężczyzna. Kojarzyłem go z widzenia, on mnie zresztą też poznał i zdobył się nawet na cień uśmiechu. Zasiedliśmy w saloniku. Okno, jak zauważyłem, zainstalował antywłamaniowe. Drzwi też z najwyższej półki. W salonie na ścianach wisiały gabloty podobne do tych, których używają etnomolodzy. Tylko że zamiast żuczków i motyli Wpięto w nie dziesiątki odznak pułkowych. Większość pochodziła z czasów II Rzeczpospolitej, ale były także carskie. Robert Storm, spec od zwijania mi ciekawych obiektów sprzed samego nosa. Burknął bez jakiejś szczególnej złości, wskazując mi fotel. Kto rano wstaje, odznakę dostaje, jak to mówią. Kawy czy herbaty? Polecam kawę. Mam świeżo zaparzoną etiopską mieszankę. Cóż pana sprowadza, bo Piotr gadał jakieś kocopały o artykule mojego starego. Zaciekawiły mnie zdjęcia pod tekstem, a konkretnie złoty medal z Igrzysk Olimpijskich z 1928 roku. Zakładam, że może to być egzemplarz wręczony Halinie Konopackiej za zwycięstwo w rzucie dyskiem. Rzuciłem. Powiem tak. Skrzywił się, jakby rozgryzł cytrynę. Albo i nie. Nie będę nic mówił, tylko to panu pokażę, a pan powie, co sądzi. Kolekcja ojca, zapoczątkowana przypadkowym znalezieniem łupów jakiejś hieny. Westchnął. Zbierał to przez całe życie. Otworzył sejf i po chwili leżało przede mną niepozorne pudełeczko oklejone eleganckim papierem tłoczonym w gęsią skórkę. Wyjąłem z torby lupę i rękawiczki. Otworzyłem. Serce uderzyło mi mocniej. Śmiało proszę wziąć do ręki. Rękawiczki nie będą potrzebne. Najchętniej położyłbym artefakt pod binokular, ale i oględziny przez lupę powiedziały mi aż za dużo. Obejrzałem też krawędzie. No to proszę referować. Wyszczerzył zębiska w krzywym uśmiechu. Legendy o panu opowiadają, chętnie posłucham. Egzamin? Daruj pan, po prostu starzy kolekcjonerzy uwielbiają przesłuchiwać ekspertów. Zwłaszcza takich, którzy uważają się za geniuszy, a wykładają się na kompletnych drobiazgach. Zakpiłem. Tego nie powiedziałem, spoważniał. Jeszcze chwila, poprosiłem. Długo i uważnie oglądałem artefakt. Skupiłem się zwłaszcza na rysunku zdobiącym awers. Wreszcie na zakończenie położyłem krążek na palcu wskazującym w ten sposób, by dotykał skóry tylko w jednym punkcie. Uderzyłem w krawędź kluczem do mieszkania i wsłuchałem się uważnie. Złoto to zdecydowanie nie było. Srebro też nie. A zatem uśmiechnął się i pociągnął łyk herbaty. To jest falsyfikat. Muszę przyznać, że zrobiony po mistrzowsku, powiedziałem. Oryginalne medale wykonane są ze srebra powleczonego grubą warstwą złota.
Zarówno złoto, jak i srebro, zwłaszcza gdy mamy do czynienia z monetą lub medalem bitym, dają piękny, głęboki dźwięk. Brąz też brzęczy, ale zupełnie inaczej. Ojciec nie znał tej metody ze sprawdzaniem na słuch. Dał się zrobić w balona. Ale na usprawiedliwienie dodam, że właśnie nie zbierał monet ani nie kupował na przykład złotych 20-dolarówek. Co jeszcze pan wyczytał? Przypuszczam, że fałszerz zdobył jakoś brązowy medal z igrzysk, które odbyły się w roku 1968. Szóstkę najłatwiej było przerobić na trójkę, a to była ostatnia olimpiada, na której użyto starego wzoru medalu. To znaczy, rysunek awersu pozostał niezmienny, ale w latach 70. zezwolono, by państwa organizujące igrzyska projektowały rewers. W tym przypadku na powierzchnię oczyszczoną kwasem i podgrzaną puszczono krople cyny. Następnie, używając narzędzi grawerskich, wymodelowano ręcznie cyfrę, naśladując krój sąsiednich. Z rzymskimi cyframi oznaczającymi, które to kolejne igrzyska, było najwyraźniej za dużo roboty. Zeszlifowano oryginalne oznaczenia, nieco wybrano metal i w to miejsce wlutowano malutki kawałek wypiłowany z innego medalu albo monety. Spolerowano miejsca łączenia, na zakończenie całość powleczono galwanicznie złotem. Zaryzykowałem hipotezę. Pański ojciec dużo za to dał? $2000. Dziś to psie pieniądze, ale w końcu lat 70. zapewne mieszkanie za to można było kupić, westchnął. Stary lis, a dał się wpuścić w maliny. Koncertowo. Wie pan, jak to czasem pojawia się okazja, można chapnąć coś cennego, ale trzeba decydować się natychmiast? Obejrzał tak dokładnie, jak się dało i zrobili go w trąbę. Ciekawe, mruknąłem. Taki brązowy medal bez bawienia się w fałszerskie sztuczki na zachodzie zapewne można było sprzedać drożej. Pewnie próbowano opchnąć go jako złoty, na przykład w RFN, ale nie udało się, więc trafił do Polski. I te $2000 to było dla fałszerza, czy może gangu przemytników i fałszerzy, już tylko minimalizowanie strat. Teraz pomyślmy, kto mógł pańskiego ojca oszukać. Mafii jako takiej w zasadzie nie mieliśmy. Milionerów obracających antykami i numizmatami takiej wartości też nie było wielu. Przychodzi mi do głowy albo nasza ubecja, albo służby innego kraju naszego bloku. W latach 70. pojawiły się w obiegu antykwarycznym w RFN i USA niezłej jakości fałszerstwa monet z łódzkiego getta. Przypuszczano wtedy, że produkowane są w Polsce i przewożone za granicę. Podrabiano też nadruki na znaczkach. Oczywiście kwitł przemyt także innych zabytków. Myślę, że pański ojciec został starannie rozpracowany. Wiedzieli, co kolekcjonuje, ile ma pieniędzy, jak go rozegrać psychologicznie, żeby łyknął przynętę.
Możliwe. W każdym razie pluł sobie w brodę przez całe lata. Nawet nie z powodu straty samej w sobie, ale tego, co mógłby nabyć za pieniążki, które przepadły. Pan Piotr wspominał, że ktoś się do pana ostatnio włamał. Zadałem nurtujące mnie pytanie. Owszem, westchnął. Fachowcy psia ich mać. Ale powiem tak, cholera wie, czego szukali, bo nic nie zginęło. Pomyślałem, że może chcieli rąbnąć medal. Nie, pokręcił głową. Owszem, otworzyli ten sejf, ale prawie na wierzchu leżała donatywa toruńska Zygmunta III Wazy. Bardzo zniszczony egzemplarz, ale nadal warta najmarniej kilkadziesiąt tysięcy. Nawet nie tknęli. Pudełka z medalami i monetami jakby w ogóle ich nie interesowały. Wyciągnęli za to skoroszyty z papierami, przejrzeli i wstawili z powrotem. To nie byli zwykli włamywacze. Myślę, że to ludzie służb. Nie wiem tylko naszych czy obcych. W zasadzie nie zostawili śladów. Monitoring wysiadł na 2 godziny. Ma pan dodatkowe zabezpieczenia, o których woli pan nie rozmawiać? Kiwnąłem głową. Nie wnikam oczywiście, mogę przedstawić moją hipotezę. Proszę. Ci ludzie nie wiedzą, że ten medal to fałszywka. Potraktowali go jako swego rodzaju drogowskaz. Szukają teczki, która była ukryta wraz z oryginalnym. Dlatego włamali się i grzebali w papierach. Teczki? Podchwycił. Podałem mu wydruk z treścią artykułu udostępnionego przez Muzeum Sportu. Ciekawa hipoteza, mruknął, ale chyba bardzo naciągana, że niby idąc tropem medalu przeryli moje sejfy? Jeszcze jedno pytanie. Taka papierośnica. Pokazałem mu zdjęcie. Nie została przypadkiem skradziona z pańskiej kolekcji? Nie. Ale widziałem ją tak z miesiąc temu. Krąży po dzielnicy taki młody obszczymurek. Wołają go Gienek. Spotkałem go na placu Szembeka. Miał na handel 3 rzeczy. Tę papierośnicę, przedwojenny żeński krzyż harcerski i jeszcze medal ze Spartakiady Młodzieży w Toruniu z 1979 roku. Kupiłem medal, dałem mu 2 dychy, krzyży harcerskich nie zbieram, a co do papierośnicy, skrzywił się. Podejrzewałem, że gdzieś ją ukradł. Może za ostro go oceniam, mógł to wygrzebać gdzieś ze strychu czy w śmieciach, ale to typek tego rodzaju, że kompletnie mu nie ufam. Ostatnie pytanie. Wal pan śmiało. Położyłem przed nim wydruk z kamery Tytusa. Czy wśród włamywaczy była ta kobieta?
Nie powiem ani tak, ani nie. Mieli kombinezony i maski, ale myślę, że to dość prawdopodobne. Puknął palcem w fotkę. Sylwetka. Bardzo podobna. Wyglądało na to, że mówi szczerze. Pogadaliśmy jeszcze chwilę, już tylko o różnych branżowych ciekawostkach. Dopiłem kawusie i pożegnałem się.